Spotykamy. Ufam, że most brukliński, a na nim lub przy nim bardzo serdecznie witam. Szymon Trzebiatowski. Jeśli ktoś
Witam serdecznie. Słychać mnie, widać?
słychać, widać, tak. Szymonie, ufam, że słyszałeś to przynajmniej tą poprzednią, bo ona trochę prowokacyjnie najechała i powiem Ci od razu, tak sobie pomyślałam, oj, to zaraz Piotr będzie miał do dyskusji albo do kontrdyskusji tutaj partnera, bo Ciebie na koniec naszego dzisiejszego spotkania, ale ufam, że to będzie taki dobry deser wniesiony do tego salonu, w którym ta kuchnia naprawdę cały dzień dzisiaj gotuje, żebyś był uprzejmy powiedzieć, jak z Twojej perspektywy, po pierwsze, wyglądało zaproszenie Ciebie jako eksperta do rady, czyli jak gdyby co poczułeś jako wyzwanie, co poczułeś jako, do czego oni mnie potrzebują, co poczułeś tak trochę z tyłu głowy i czy to poczucie, które miałeś wtedy, rozwinęło się tak, jak myślałeś, bo już trochę w tej radzie jesteś, już trochę z tym zespołem i w ramach tego zespołu pracujesz. Jakbyś był uprzejmy sięgnąć do zasobu swoich doświadczeń.
Bardzo chętnie dziękuję za zaproszenie. Ja jeszcze na początek może powiem, jak bardzo sympatyzuję z tą metaforą mieszkania, domu, pomieszczeń, bo miałem okazję przez dobrych kilka lat, bodajże 8, być w zupełnie innej przestrzeni, zarządzać w kuchni, gotować i mieć to wejście do salonu, zapraszać do salonu Radę Nadzorczą. Tych rad nadzorczych było w związku z tym jako spotkań co najmniej dobrych kilkanaście. Była to korporacja, było to duże przedsiębiorstwo międzynarodowe. W związku z tym, tak nawiązując do ostatniego, drugiego pana Piotra, no, była to przede wszystkim właśnie nadzorcza co do swojej roli Rada Nadzorcza. No i od około 2 lat, od ponad 2 lat współpracujemy wspólnie i ja zmieniam perspektywę, co mnie niesamowicie wzbogaca, perspektywę z dużego, profesjonalnego przedsiębiorstwa, ogromnej organizacji międzynarodowej. Poznaję coraz to więcej mniejszych, większych firm rodzinnych. Bardzo jest to wzbogacające doświadczenie. No i te prawie 2 lata w Radzie Nadzorczej jednej z takich firm. I tak jak wrócę teraz do Twojego pytania, jak to się odbyło? Faktycznie bardzo mi zagrało to, co pan Piotr Rybicki powiedział o zespole, określając wręcz, że w momencie, jak jest ta różnorodność plus zespołowość członków Rady Nadzorczej, tak to rozumiem, to mówimy o cechach idealnej Rady Nadzorczej. Faktycznie tak to się zadziało. Nie był to konkurs piękności, nie był to też konkurs ekspercki. Było to właśnie zaproszenie kogoś, kto piastuje obecnie rolę przewodniczącego Rady Nadzorczej, kogoś, kto z firmą, o której mówimy, współpracuje już czas dłuższy, kogoś, kto nie wiem, czy namówił właściciela, czy po prostu wyczuł dobry moment. I w momencie, jak ten moment był i jak faktycznie ten właściciel, że nawiążę do tematu paprotki, moich ulubionych zwrotów pana Piotra Nowajdisa, był gotowy faktycznie na to, żeby powołać ciało nie tylko nadzorcze, właśnie bardziej eksperckie, bardziej dyskusyjne, bardziej doradcze. No to wtedy to zaproszenie przyszło od przewodniczącego. Znamy się we trójkę, bo trzyosobową Radę Nadzorczą tworzymy zawodowo i coraz bardziej i zawodowo, i prywatnie. I jestem ogromnie poruszony tą rolą moją własną, ale tak naprawdę naszą, bo ostatnio przy okazji zupełnie innego procesu miałem okazję przeprowadzać wywiady z ponad 20 osobami, pracownikami w różnym miejscu hierarchii tej firmy i słyszałem, jak bardzo te osoby mówią o zmianie, która dokonuje się od około 2 lat. No chcąc nie chcąc nakładają się te kropki, chcąc nie chcąc jest poczucie satysfakcji, dumy, że jesteśmy nie tylko zaproszeni, ale również słuchani, że tworzymy zespół nie tylko jako Rada Nadzorcza, ale tworzymy zespół jako Rada Nadzorcza z właścicielem, z zarządem, że tak trochę za naszą namową skróciliśmy dystans pomiędzy właśnie tym no, wysoko ustawionym w hierarchii tworem nadzorczo-doradczym, a firmą. Także poznajemy pracowników, poznajemy top management, staramy się faktycznie być nie z dystansu, ale właśnie tuż obok. I faktycznie ta rola jest, tak jak sobie ustalaliśmy na wstępie, pewnie w 30-40% nadzorcza, kontrolna, Ale mamy ogromne poczucie sprawczości i faktycznie bycia wysłuchiwanymi. Przy czym, żeby te słowa nie wybrzmiały zbyt jakoś dumnie i górnolotnie, bo bardzo również sympatyzuję ze słowami pierwszego z panów Piotrów, który mówił o pokorze, o szacunku, z jakim faktycznie jako członek Rady Nadzorczej oddajemy naszą wiedzę, nasze doświadczenie właścicielowi i spółce, w której faktycznie pracujemy w tej roli. I po prostu myślę, że też warto czasami nazywać rzeczy po imieniu, jeżeli widzimy, że nie jesteśmy paprotkami w gabinecie prezesa, jeżeli widzimy, że tenże prezes i właściciel chce faktycznie tego głosu doradczego i z niego korzysta, no to dodałbym jeszcze dodatkowy fakt do tej dotychczasowej dyskusji. Jest to ogromnie satysfakcjonujące. Myślę, że dlatego między innymi panowie przedmówcy tak długo, przez tyle lat w tego typu funkcjach funkcjonują, bo naprawdę jest ogromna satysfakcja z tego typu pracy.
Szymon, pozwól, że bardzo pięknie się tego słuchało, wiesz, naprawdę bardzo pięknie się tego słuchało i wyobrażało sobie, jak to może pulsować, jak to może oddziaływać na cały zespół, ale też na, wiesz co, bo myślę, że nietypowość tej sytuacji polega na tym, że o ile te wcześniejsze nasze rozważania, albo przynajmniej te, o których ja mam, jakby ja projektuję i myślę, zaraz będziecie potrzebować Radę Nadzorczą, bo przecież przechodzimy proces sukcesji, więc dobrze by było, żeby ten mentoring młodszego pokolenia trochę przebiegał właśnie w taki sposób zdystansowany, żebyśmy mieli możliwość patrzeć na nich, ale właśnie z perspektywy salonu, a nie tego, że co chwilę pokrywkę podnoszę. To tutaj jest taka inna sytuacja i bardzo nietypowa i jakby myślę, że ona też jest warta komentarza. Właściciel cały czas gotuje, właściciel cały czas jest szefem kuchni i on robi to świetnie i on wam przynosi te dania i jakby jesteście wtedy razem, ale jakby to jest też inna relacja niż relacja, w której by nie był aktywnym już z poziomu zarządu.
Absolutnie tak. Zdaję sobie sprawę, że uczestniczę w przedsięwzięciu chyba dość nietypowym, kiedy faktycznie właściciel ze względu na wiek i na długość biznesu, na długość czasu, w którym biznes prowadzi, faktycznie jest i młody wiekiem, i również zapałem do pracy. W związku z tym absolutnie nie spodziewam się, żeby chciał przejść w jakikolwiek stan wyciszenia, wygaszenia swojej aktywności. Jest prężnym prezesem, szefem zarządu i w takiej funkcji tym bardziej albo z innej perspektywy, bo myślę, że w tej innej też, rozumiem słowa pana Piotra Nowajlisa o tym, że właściciel musi być gotowy. Ta gotowość jest inna, jeśli on wraz z gotowością na Radę Nadzorczą zmienia miejsce w firmie. I ta gotowość jest też inna, ale zawsze musi być, jeśli on faktycznie w pełnym biegu, zarządzając prężnie rozwijającą się firmą, mówi: ja chcę mieć jeszcze kogoś. Chcę mieć jeszcze kogoś, kto będzie służył tym doświadczeniem, tą wiedzą, tą różnorodnością, żeby faktycznie moja firma rozwijała się jeszcze lepiej, czy szybciej? Nie zawsze musi być szybciej, żeby rozwijała się lepiej, profesjonalniej.
Czy z tej perspektywy, patrzę, że mamy, tak wiesz, finiszujemy, ale nie mogę nie zapytać, króciutko i kompaktowo. Czy z tej perspektywy swoich doświadczeń tych i tych wcześniejszych masz takie poczucie, merytoryczne poczucie, że są różnice w prowadzeniu, w projektowaniu Rady Nadzorczej i w kompetencjach, które są potrzebne do tego, żeby a. być członkiem Rady Nadzorczej firmy o rozproszonym akcjonariacie, b. być członkiem Rady Nadzorczej firmy rodzinnej. Widać różnicę, czy nie widać?
Myślę, że to będzie tak samo jak przy Radzie Nadzorczej, tak samo jak przy byciu menedżerem w firmie rodzinnej. Będzie widać różnicę, przynajmniej wtedy, jeśli będzie kontakt z właścicielem, jeżeli będzie kontakt z rodziną, bo to właśnie robi różnicę. To powoduje, że jesteśmy bliżej sprawstwa w tej firmie. Jesteśmy, no, teoretycznie, powiem tylko w mojej starszej, tej byłej funkcji, jako członek zarządu miałem naprawdę mimo wszystko dość ograniczoną szerokość decyzyjną. W związku z tym Rada Nadzorcza jako kolejny stopień tak naprawdę w hierarchii całego koncernu była uprawniona do kolejnych decyzji i to też nie do wszystkich. Jeżeli otwieraliśmy nową fabrykę we Wrześni, to tamte decyzje zapadały na jeszcze wyższym szczeblu, czyli Ta obecność właściciela, obecność rodziny w firmie rodzinnej to będzie kwestia sprawczości, decyzyjności. No i nie mogę tego nie powiedzieć. To są również emocje, to są również zupełnie innego rodzaju emocje, które jeśli są pozytywne, stają się siłą i są faktycznie czymś, co tworzy albo sprawia, że firma rodzinna może być zdecydowanie sprawniejsza i lepiej przechodzić przez wszystkie huragany. Niestety mogą również działać odwrotnie.
A no, jak to z pogodą. Bardzo uprzejmie dziękuję. Jeszcze jakaś
Ja również dziękuję, żeby nie było, że kończę tak negatywnie. Absolutnie ani tak nie jest w przypadku, o którym mówimy, ani tak nie jest na co dzień. Natomiast zdaję sobie z tego sprawę, bo to jest też taka różnica, którą ja czuję w sobie w momencie, jak wyszedłem z jednego pokoju, jestem w tej chwili w drugim i niby ten sam klimat, niby też kuchnia, garnki, a jednak troszkę inaczej.
I inne dania przede wszystkim, bo z pokolenia na pokolenie od babci mamy. Bardzo uprzejmie dziękuję.